Witajcie kochani, to jest nagranie dla... To jest czytanie dla... No właśnie, dla kogo? Dla panny. Dla panny na 2021. Dla panny. Już mi karty lecą. Okej, energia ogólna. Cud. I coś jest Wam zapisane w tym roku po prostu już jakby to są jakieś przeznaczaniowe sprawy. A do tego macie... Nic się nie marnuje. <laughs> Że każde doświadczenie w Waszym życiu jakby miało swój cel i sens i być za to wdzięcznym, tak? I co jeszcze jakby jako główna lekcja tego roku. Miłość się zaczyna, słuchajcie. Dla Was to jest początek w ogóle jedynka kielichów, czyli as kielichów można powiedzieć teoretycznie, bo to są jednak, to nie jest tarot, te karty są inne, ale to jest taki początek nowego cyklu uczuciowego. Tu jest dużo, zresztą poczułam od razu, jak to wyciągnęłam też i to jest takie rok, w którym najważniejsze będą uczucia. Może jest jakieś otwarcie się na uczucia, bo wiecie, panny są takie bardzo racjonalne i potrafią być bardzo surowe w swoich jakby ocenach i zachowaniu, takie, no nie obrażając, bo tu nie ma nic złego po prostu, w tym jest, panny są takie praktyczne po prostu, tak? A tutaj nagle takie, wiecie, otwórz się na emocje, przestań myśleć praktycznie, otwórz się na taką spontaniczność też, tak? No dla Was to będą, no proszę, wszystko coś jest w ruchu, tak? Tutaj się, jesteście nie dość, że zaopiekowani, to jeszcze coś się właśnie silnie poruszy. No ciekawe, ciekawe. Jeżeli jesteście w związku, to to może być nowy cykl w tym związku, bardzo uczuciowy i silny. Jeżeli nie macie nikogo, to po prostu wchodzicie w nowy związek, tak? Dobra, musiałam przerwać, kochani, bo moja cudowna siostra, cudowna siostra. Mam nadzieję, że macie fajne rodzeństwo, a jeżeli nie macie, to też macie fajnych przyjaciół. Ważna rzecz w życiu. Dobra, następna karta to jest Time to let go, czyli czas odpuścić wszystko, co wam nie służy. I zobaczcie, jaka <laughs> ma serduszko w ręku też. Czyli wybaczyć też może komuś, z kim jesteśmy, coś, żeby było nam łatwiej z tym kimś być. Albo odpuścić kogoś, kto nam siedzi w głowie, kto nam nie służy i kto nie jest dla nas dobry, kto może nie jest z nami zainteresowany, tak? Tutaj jakby w tym roku wszystko mówi, że wszystko się wydarzy w najlepszy możliwy sposób, żebyście byli w cudownym związku. Po prostu. Dla mnie tak to mówi. Oczywiście to są czytania ogólne, więc dla niektórych z Was może to być zwyczajnie tylko pokochanie siebie też, jakby bycie ze sobą w dobrym związku. Ale mi tutaj jakby mówi, to jest rok dobrego związku dla Was. Dobrej relacji. Dużo mi takiej miłości, ciepła, dobrego związku po prostu, początku jakiegoś cyklu.
A do tego macie dokładnie, dusza ma twojej, jakby wspiera cię, tak? Tutaj wszystko jest dużo miłości dla was, dużo dobrego. O, rzadko się to zdarza, bo u mnie te czytania na głównie zahaczają o pracę jakoś, ale tutaj u was jest ewidentnie emocje. Emocje, miłość, początek jakiegoś nowego cyklu związku lub nowego związku. Dobra, co jest w was w tym roku? No, możecie robić co chcecie. To jest taka karta mocy dla mnie też, ale to jest serce słońca, chciałam powiedzieć, serce nieba, czyli znowu ona ma olbrzymią, zobaczcie, to jest po prostu moc, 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 moc. Ale to też jest znowu serce, czyli znowu wasza moc wypływa z serca. To jest takie, wiecie, no mogę gadać i gadać na ten temat, ale to jest jakby po prostu dużo miłości, znowu dużo czułości do siebie, do innych, dużo możliwości kreowania i tego, co chcecie, dużo ciepła, odwzajemnionych uczuć. Oh, pięknie. W ogóle się powtarzają cyfry, bo mi jedna osoba zwróciła uwagę z tymi cyframi, teraz patrzcie, 23, 24, 31, 32, 33. Trójek dużo. Czyli taki, wiecie, na stworzenie czegoś nowego, wyjście poza te dwa, połączenie jakby czegoś też, tak? Stworzenie czegoś nowego. A do tego po raz kolejny wypadła mi karta, że jesteście zaopiekowani, bo to jest dla mnie karta, to jest karta ancestorów, to się nazywa. Takich, wiecie, kogoś, naszych przodków po prostu. Ale dla mnie to jest zawsze karta opieki, że jesteśmy zaopiekowani przez naszych właśnie opiekunów. To jest olbrzymia opieka w tym roku, nowy cykl, dużo miłości, dużo odwzajemnionych uczuć. Co z zewnątrz, tak? No z zewnątrz też taka mądrość płynąca, że tak jakby mądrość ta wszechświata i ta mądrość, która jest wokół nas, jest też dla nas i w nas, tak? Że tu jest dużo takiego, po prostu będą się nam działy rzeczy takie, że wszystko będzie dla nas oczywiste, proste, będziemy jasno potrafili sprecyzować, czego chcemy i w jaki sposób to ukierunkować, tak? Dobra, lecimy miesiącami. Styczeń. W styczniu macie balans. Bardzo dobry miesiąc, czyli spokój, tak? I takie, wiecie, w dobrym miejscu. W lutym zwycięstwo i sukces. W marcu nowy początek. W kwietniu nuda. Okej.
To może być tak, że wiecie, tutaj będziecie się nudzili, no coś się takiego wydarzy, że nie będzie za bardzo co robić. Troszkę przez to pójdziecie w cień, bo tutaj sielana, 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 troszkę tutaj jakieś takie nuda, po prostu i z tej nudy szarość, tak? Mimo że z tyłu jest ta jasność, ale my się skupiamy na czymś, na co nie powinniśmy jakby, tak? Maj, znowu nadzieja, piękne światło, słońce, cudownie, tak? Maj. Czerwiec, zwycięstwo. No ja pierdzielę, panny, jaki wy macie rok, to jest w ogóle szaleństwo tutaj. Cokolwiek chcecie, układa się idealnie, tak? Lipiec, prawda. To jest takie bycie w prawdzie ze sobą. Też takie zdanie sobie sprawy, z czego ja faktycznie chcę. Spojrzenie na coś może z innej perspektywy też, przez to, że właśnie widzimy, co jest dla nas dobre, tak? Sierpień, finansowy i materialne zmiany, ale tu jest poczucie bezpieczeństwa znowu. Tu jest, to są dobre zmiany, tak? Wrzesień, dużo odpoczynku, spokoju, może jakieś wakacje, <laughs> ale też bycie w naturze, tutaj jakby mówi, ładować swoje bateryjki, ale nie dlatego, że ich nie macie rozładowane. Tutaj jest dużo mocy, dużo energii, piękny rok dla panien. Październik. Cierpliwość i planowanie, ale zobaczcie też to światło, tą żółć, to ciepło, taką kolumnę, czyli taka poczucie bezpieczeństwa, wszystko na takim stabilnym fundamencie. Tu jest coś w planach fajnego, bezpiecznego, co da wam poczucie bezpieczeństwa, poczucie stabilności. Listopad. Nie bójcie się mówić swojej prawdy, nie mówcie, nie bójcie się wyrażać siebie, mówcie. To jest też takie jakby głoszenie, pójście ze swoim słowem do innych, tak? I na końcu jest światło. No to jest, wiecie, no po prostu <laughs> światło, światło, światło. Światło jest wszędzie tutaj, po prostu nowy początek. Cudowny rok, po prostu jeden miesiąc lepszy od następnego. Tutaj macie tylko w kwietniu trochę nudy, ale to troszkę nudy, no bo wielkie halo. Tutaj zdanie sobie z czegoś sprawy, ale to takie bardziej utwierdzenie się w jakimś przekonaniu, bardziej dla mnie. A ogólnie cudowny rok. Po prostu, no, nawet skończę, już nie będę więcej czekać tutaj, bo tu nie widzę sensu gadania więcej. Bardzo fajny rok dla panien. Głównie skupiony na uczuciach, emocjach, na miłości, odwzajemnionej miłości tego. Jaki jest przekaz dla Was od Waszego anioła, Waszego znaku. Uważaj na swoje słowa. No i do tego wszystkiego jeszcze, żeby tego, wiecie, no bo tego nawet nie można popsuć, to jest taka energia, ale żeby jeszcze lepiej było uważać na to, co mówicie do siebie i do innych, tak? Bo słowa mają olbrzymią moc, ja już to powtarzam, powtarzam, powtarzam. Słowa mają olbrzymią moc i należy je Uważać na to, co się mówi. Mówić tylko dobre rzeczy innym i sobie. Jeżeli chcecie, macie do kogoś pretensje, to też wyrazić siebie, mówić to, co chcecie powiedzieć, ale w taki sposób, nie w taki sposób, bo ty jesteś głupi, bo ty nic nie wiesz, tylko słuchaj, to, co robisz, wpływa tak i tak na mnie, prosiłam, żebyś zaczął robić albo spojrzał, dlaczego tak musisz powiedzieć, bo ja się nie czuję z tym komfortowo. Wiecie, rozmawiać, a nie być jak dyktator, tak? Uważać na to, co mówimy do siebie i do innych, przede wszystkim do siebie, bo to jest najważniejsze, z tego wszystko wypływa. Druga karta jakby taka od przewodników waszych, co wam chcą powiedzieć. Wielkie odcięcie. Energia Marsa, złość, konflikt, złagodnieć, by kochać. Może dlatego właśnie tak się dobrze poczujecie w tym roku, że złagodniejecie, wiecie. I ta miłość przyjdzie z większą łatwością po prostu. <clears throat> Bo tutaj jest jakby przestajecie mieć potrzebę kontrolowania, bardziej potrzebę miłości i to was rozmiękcza w tym roku i to wam daje cudowny rok też. Także tyle, moi drodzy. Tyle, moi drodzy. Cudowny rok dla panien. Pozdrawiam serdecznie.